Do rozwiązania zaginięcia Iwony.
Dowody na to, że znajomi zaginionej nastolatki mogą coś ukrywać, przedstawiliśmy już dwa lata temu. Rozmawialiśmy wówczas z sąsiadami Iwony Wieczorek, którzy twierdzili, że feralnej nocy słyszeli kłótnię.
Też ludzie słyszeli ją na osiedlu jeszcze.
Znaczy Iwonę słyszeli na osiedlu?
Mm, że była to tutaj gdzieś.
Oni się tam kłócili przecież wszyscy nad, nad ranem przecież.
Przez lata policja poszukiwała też tego mężczyzny z przewieszonym przez ramię ręcznikiem, który w noc zaginięcia szedł za Iwoną Wieczorek.
Nagrał się na tym ostatnim e, nagraniu, gdzie, gdzie Iwonę widać przy tam tym wejściu na plażę sześćdziesiąt trzy. Według tego, co jest w aktach, miał wracać później tą samą drogą. Kamera nagrała go, jak wracał z powrotem, więc po około dwóch godzinach.
Kilka dni temu nastąpił przełom.
Proszę bardzo, sto, dwieście i trzysta. Na to, proszę pana.
sześćset dla państwa płacę, jak jest piłka. Piłki nie ma, wygrywam ja.
Po publikacji tego nagrania z popularnej gry w trzy kubki mężczyzna sam zgłosił się na komendę. Jak udało nam się ustalić, pięćdziesięcioośmioletni mieszkaniec Chorzowa prawdopodobnie był częścią grupy wykorzystującej naiwność turystów.
Stoją po prostu w, ze stolikiem, z kubeczkami. Najpierw podchodzi jedna osoba, co teraz już wiem, że to była od nich osoba. Yy, pokazali, że można wygrać. Ta osoba dała sto złotych, no ona dostała później dwieście, no to wiadomo, później podchodzą do kogoś innego, czy chce zagrać.
Zeznawali też świadkowie, ekipa taka sprzątająca. Jeden z właśnie pracowników tej firmy sprzątającej zeznawał, że Iwona siedziała tak z tym panem z ręcznikiem na ławce i rozmawiali.
Mężczyzna został przesłuchany i wypuszczony do domu.
Archiwum X pchnęło tą sprawę do przodu. Po przesłuchaniu pięćdziesięcioośmiolatka śledczy są coraz bliżej rozwiązania zagadki zaginięcia Iwony Wieczorek. Natomiast pętla wokół szyi sprawców bądź sprawcy zaczyna się zaciskać.